Witam Was bardzo, bardzo gorąco, moi kochani kinomaniacy i wielbiciele Polski Zbrojnej. Jest rok tysiąc dziewięćset czterdziesty drugi. Świat pogrąża się w ogniu wojny, a my ruszamy do francuskiego Maroka. Casablanca. I wszystko wiadomo?
You must remember this. A kiss is just a kiss. A sigh.
Casablanca jest okupowana przez francusko-nazistowski rząd Vichy. Oddziały policji patrolują ulice, panuje chaos i przerażenie. Miasto jest pełne uchodźców, którzy z opanowanej przez wojnę Europy przez Casablankę chcą przedostać się do Stanów Zjednoczonych, które nie przystąpiły jeszcze do wojny. To właśnie w Casablance krzyżowały się ścieżki tajnych agentów i wywiadów całego świata. A w samym środku tego chaosu istniał pewien klub. Hazard, alkohol, piękne kobiety, lewe interesy. I jego szef, Rick. Klasyka kina, czyli Humphrey Bogart, Ingrid Bergman i film Casablanca. A teraz do Casablanki wybiera się agent służb specjalnych o imieniu Max. Max musi odnaleźć w Casablance francuską bojowniczkę ruchu oporu. Musi ją odnaleźć, sprawdzić i zaufać. Pomyłka to śmierć.
You have two seconds. Go.
The ambassador arrives at precisely eight thirty.
If he's late?
He's German. He'll be on time.
Dwoje obcych, wspólnie walczących z hitlerowcami ludzi. Jedna wspólna akcja, a wśród całego morza nazistów. Tu każde słowo, każdy detal mają znaczenie. Stawką jest życie albo śmierć. Nawet gra w karty.
He doesn't seem to want to come.
There's a stupid poker game in the Rue Valence. It's too absurd.
<laughs> Mélangez, Monsieur Berne. Maintenant, coupez, Monsieur Berne, pour votre liberté.
Teraz został już tylko krok ostatni.
I'll take the couch.
You'll sleep on the roof. In Casablanca, that's where husbands go. They're watching us. Now kiss me.
Akcja kończy się niespodziewanie dla naszych bohaterów, bo zakochują się w sobie. Tylko co dalej? Świat w ogniu wojny to nie jest najlepsze miejsce na miłość.
When the war is over, it won't matter where I am.
We found each other. Come with me to London. Come with me and be my wife.
Londyn, który już przetrwał krwawą bitwę o Anglię, w której tak wspaniale walczyli polscy piloci. Miasto, które przeżyło Blitz, morderczą i jedną z największych kampanii nalotów podczas drugiej wojny światowej. Ale Londyn znowu musiał się szykować na kolejne uderzenie. trzynastego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku pierwszy raz zaatakowały Londyn niemieckie pociski V jeden. Życie w Londynie toczyło się w miarę jak na wojnę i taką sytuację w miarę normalnie. Ale życie naszych bohaterów zostało wystawione na próbę najcięższą.
We suspect your wife is a German spy.
It's insane.
If you are right, all this will be forgotten. But if she is,
You will execute her with your own hand.
Hey, what happened to my kiss?
Sprzymierzeni to jak dla mnie taki szpiegowsko-wojenny romans w starym hollywoodzkim stylu. I to i na plus tego filmu, i na minus. To w pewnym sensie taki staroświecki klimat, dekoracje, scena à la Casablanca i Lawrence z Arabii. Chwilami jest to zbyt melodramatycznie pokazane, zbyt grubą kreską, przez to staje się mało wiarygodne. Na przykład scena porodu podczas bombardowania. Parę razy reżyser Zemeckis przeszarżował. W dodatku, co zaskakujące, przy budżecie ponad osiemdziesięciu milionów dolarów, chwilami wyglądało to jakoś tak sztucznie. Marion Cotillard, powiem wam, że jest naprawdę świetna, taka nieprzenikniona, pełna dramatu i tragizmu. Jednocześnie czujemy gdzieś tam jej jakąś historię, której tak naprawdę nie znamy. I na tle jej niesamowitej postaci tym bardziej widać, jak, jak mało zaangażował się w rolę Brad Pitt. Jest taki jednowymiarowy, mało subtelny. I to powoduje, że oglądając tę historię, A no niestety w pewnym momencie poczułem, że traci ona swoje napięcie, przestaje trzymać i przestaje poruszać.
You were different with me last night.
Different?
Like you were angry.
Warto zobaczyć ten e, szpiegowski, e, wojenny romans, e, ale jak dla mnie zabrakło tutaj jakiej, jakiejś iskry. E, Scenariusz i reżyseria są nierówne. E, Momentami niestety miałem wrażenie, że film mi się dłuży. W tym wszystkim Marion Cotillard odnajduje się znakomicie, jest naprawdę świetna, taka dramatyczna, ma swoją głębię. A Brad Pitt a, nie przekonuje, po prostu jego gra nie wystarcza na tę pełną niuansów i tajemnic historię. Scena finałowa, wow, ma swój suspens, jest naprawdę e, znakomita, to taki dreszczowiec. Tylko, no właśnie, czy to już nie za późno? Taki powinien być cały film.
Look, say her. You blatantly disobeyed orders.
You're scaring me. When the war is over, it won't matter where I am.
Film Sprzymierzeni. W oryginale tytuł brzmi O niebo lepiej, to taka nieprzetłumaczalna gra słów, Allied. No i cóż, to solidne kino, taki naprawdę porządny, szpiegowsko-wojenny romans, jak mawiał klasyk, good job, dobra, przyzwoita robota. Ale ja czekałem, że ten film mnie porwie, mając takie gwiazdy reżyserów, że po prostu da mi coś więcej. No cóż, na dziesięć w skali Kinomaniaka daję temu filmowi mm, sześć punktów. No, może sześć i pół za świetną rolę Marion Cotillard.